Dzień dobry moi wszyscy szanowni widzowie, z tej strony Kubakok, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z World of Tanks Blitz. A dzisiaj przedstawię wam niemiecki niszczyciel czołgów dziesiątego tieru Jagdpanzer E sto. No tak jak się spodziewacie, jest to czołg, który różni się od Grilla piętnaście, no nawet sam <laughs> wyglądem jest całkowicie inny. No w sumie jedyne podobieństwo jest to, że mamy powiedzmy tą nadbudówkę, czy no niektórzy mogą powiedzieć w cudzysłowie wieżę z tyłu. No bo wiadomo, Jagdpanzer wieży nie ma. No i w sumie na tym podobieństwa się kończą. No tutaj, jeżeli chodzi o porównanie Jagdpanzera i Grilla, no to w ogóle nie ma co porównywać. Mamy inne działo, mamy inny pancerz, inną mobilność, więc no porównywanie Jagdpanzera i Grilla nie ma sensu. Bardziej można go porównać do, do na przykład T sto dziesięć E trzy na przykład, czy Obiekta dwa sześć trzy. Ale no myślę, że najlepiej go sobie porównać z Godzillą, no bo one mają podobną funkcję, czyli po prostu granie pod fan. No jak wiecie, no moje zdanie o Godzilli no to jest no niezbyt pozytywne, no bo, no bo ostatnio, znaczy nie ostatnio, ale no ostatnim razem, gdy tym grałem, to po prostu dostałem załamki i go sprzedałem na, na stałe, chyba że dostanie buffa, ale patrząc po zmianach, no to będzie jeszcze słabszy. Tak no o Jagdpanzerze? A dobra, sami sobie zobaczcie, sami tutaj zobaczycie w odcinku, co sądzę o tym Jagdpanzerze, żeby, żeby wam nie spoilerować od razu na początku, żeby nie psuć wam zabawy. Oczywiście, no, ja może będę miał fun, jeżeli będę robił fajny damage, ale no, może być tak, że będę też płakał. Ale zobaczymy, jak pokaże się ten pojazd, nasz bohater w dzisiejszym odcinku. Zatem, zanim zaczniemy omówienie pojazdu, a dokładnie omówienie wyposażenia i materiałów eksploatacyjnych, zapasów i tym podobne, chciałem was zachęcić do zostawienia subskrypcji na kanale oraz kliknięcia w dzwonek, aby nie przegapić następnych materiałów na kanale. Napiszcie komentarz, ocencie sam pojazd oraz sam film. No i zapraszam na Discorda, link w opisie filmu, a my lecimy teraz z zamówieniem przygotowania pojazdu do bitwy, czyli wiecie, wyposażenie itp. No w tym odcinku wyjątkowo wam pokażę, nie wiem, załogę, ale to tylko powiem wam, nie wiem, taki jeden perk, który najlepiej zeszkolić, jeżeli, nie wiem, wbijacie tego Jagdpanzer E sto, no to możecie wybrać sobie jeden z tych perków, albo można wybrać snajpera, który wam zwiększa szansę na uszkodzenie modułów, co w dyszce na pewno mocno się przyda. Albo dać takie coś jak hamowanie sprzęgłem, które zwiększa wam prędkość obrotu czołgu. To są dwie rzeczy, które można zrobić właśnie z perków na Jagdpanzerze. Oczywiście innych perków nie będę wam opowiadał, bo to, bo to raczej wiecie. Ja tylko wam powiedziałem, że jakbyście wbijali to jako pierwszą dychę, co może nie jest najlepszym pomysłem, ale no może znajdą się takie osoby, co chcą wbić jako pierwszą dychę Jagdpanzera, no to najlepiej zrobić jedną z tych dwóch perków. Załogi kamuflażu nie będę wam mówił, bo to jest oczywistość. Przejdźmy do materiałów eksploatacyjnych, bo może to dla niektórych być dość ciekawą sprawą. Otóż no, jeżeli chodzi o materiał eksploatacyjny, no to raczej was nie zaskoczę, będzie to podstawowa baza, czyli wielozadaniowy zestaw naprawczy, adrenalina oraz zestaw naprawczy zwykły.
Można ewentualnie zamiast tego zestawu dać turbosprężarkę, żeby poprawić mobilność, albo automatyczny system gaśniczy, żeby mniej się palić. Ja jednak uważam, że zwykły, zwykły zestaw naprawczy będzie o wiele lepszy. No i teraz tak, z zapasów wybrałbym czekoladę, wzbogacone paliwo oraz standardowe paliwo. Może zamienić standardowe paliwo na zestaw ochronny, może ktoś ewentualnie dać zwykłą tabliczkę czekolady, ja jednak dałem standardowe paliwo, bo mi się wydaje, że będzie bardziej potrzebne. Amunicja wygląda u mnie tak, tak wygląda układ amunicji, możecie zains- się zainspirować. Oczywiście możecie, nie wiem, dać mniej goldowych, więcej zwykłych, ewentualnie, nie wiem, troszeczkę więcej hajeków, ale mówię troszeczkę, żeby nie przesadzać i nie zrobić na przykład tak, bo to jest no jednak dość głupie. Jednak ustawiam dziesięć zwykłych, dziesięć kumulacyjnych i cztery odłamkoburzące, bo według mnie to będzie najlepszy zestaw. No i teraz wyposażenie, no wiadomo, wyposażenie to jest kwestia sporna, wszystko zależy od tego, jaki gracz będzie grał i jak będzie chciał. Ja jednak uważam, że najlepszym wyborem będzie skalibrowane pociski. Może ktoś wybrać mechanizm dosyłający, żeby skrócić przeładowanie, ale ja jednak uważam, że skalibrowane pociski będą o wiele lepsze. Dlaczego? No to wam powiem w omówieniu pojazdu. Z żywotności system izolacyjny oraz ze specjalizacji siatkę maskującą można dać ulepszoną optykę, jak ktoś chce. Ja jednak myślę, że siatka maskująca może się w miarę przydać. Teraz moc bitewna. No to ulepszony system naprowadzania, staranny montaż, no wzmocniony pancerz może ma jakiś sens, ale jednak staranny montaż uważam, że lepszy. No i akcelerator silnika, żeby, no wiecie, poprawić jeszcze bardziej mobilność. Chociaż można oczywiście pomyśleć nad ulepszonym sterowaniem, nawet teraz zobaczę, jak to wygląda. No jednak założę ten akcelerator, no jednak akcelerator moim zdaniem może dać więcej. No i ostatni poziom, no to będzie stabilizator pionowy, może ktoś dać działo wyborowe, też nie będzie taki tam zły wybór. Ja jednak uważam, że ze stabilizatorem pionowym jakoś pewniej mi się strzela niż z tym ulepszonym celowaniem. Może, niektórzy powiedzą, że to jest głupota, ale no jednak dla mnie stabilizator pionowy daje troszeczkę więcej niż działo wyborowe, więc no nie miejcie do mnie pretensji. To jest po prostu moje odczucie. Z żywotności skrzynka z narzędziami oraz ze specjalizacji system dostaw materiałów. Jak gracie zamiast naprawy turbosprężarkę, to mogą być materiały z górnej półki. No jeszcze zapomnę z żywotności można dać wzmocnione gąsienice, ja jednak z moim zestawem wolę założyć sobie jednak skrzynkę z narzędziami, bo szybciej naprawiamy wtedy gąsienicę. Zatem tak przygotowanym jak Panzerem E sto ruszam do bitwy. Oczywiście możecie sobie przygotować troszeczkę inaczej, zmienić jakieś tam parametry, ale ja tak zagram tym pojazdem w pierwszej bitwie. Dobra, pierwszą bitwę, którą wam pokażę, będzie na mapie Normandia w trybie dominacji, losowanie full dyszki, więc no mamy już jakieś tam wyzwanie, nie będzie to dość prosta bitwa, aczkolwiek no wiadomo, większość czołgów będzie do przebicia, ale no To pewnie większość wie dlaczego, ale no zacznijmy od, y, zacznijmy od początku. Wiadomo, najpierw musimy dojechać na pole bitwy, więc no zacznijmy od mobilności. Zatem w skrócie mobilność w tym pojeździe jest słaba. Czołg jedzie maksymalnie trzydzieści kilometrów na godzinę, więc no dla wielu osób może to być po prostu wartość, która całkowicie odrzuci do gry tym pojazdem i dla niektórych no po prostu zniechęci do korzystania w ogóle z fanu tego czołgu, ale no o tym za chwilę. W dodatku moc na tonę też mogła być troszeczkę lepsza z moim maksymalnym tutaj wyposażeniem pod mobilność, czyli dwa paliwa plus akcelerator silnika dostałem dziesięć i siedem dziesiątych konia tonę, więc no jednak mogłoby być troszeczkę tego więcej. Tak nie, minimalnie podnieść i wtedy na pewno może jakoś tam niektórzy mogliby tym nawet pograć, ale niestety troszeczkę moc na tonę jest słaba, tak samo w ogóle mobilność. No wiadomo też, warto to też powiedzieć, że skoro mamy słabą mobilność, no to warto też powiedzieć o tym, że czołg na pewno ma słaby obrót, no. No dwadzieścia parę stopni się obracamy na sekundę, więc to jest na pewno wartość tragiczna. Dla mnie trzydzieści stopni to jest słaba wartość. Dla mnie poniżej trzydziestu stopni jak mam czołg, no to się wolno obraca, więc no co mam powiedzieć, jak czołg obraca się dwadzieścia parę stopni na sekundę, no to jednak jest już wartość dla mnie tragiczna. Także tak jak widzieliście, mobilność nie należy do zalet tego czołgu. Może zaletą jest pancerz, bo skoro wiadomo czołg jest wolny, to powinien mieć dobry pancerz. No toż też mogę niektórych was rozczarować, no bo no z jednej strony mamy dość sporo H P, no jednak dwa tysiące prawie trzysta, no to jest, o ile się nie mylę, rekord, jeżeli chodzi o T D K dziesiątego tieru. Tak niestety gorzej już jest z pancerzem, no. Powiem wam tak, jeżeli dla was to jest czołgiem słabo pancerzonym, no to jak Panzer sto też będzie dla was czołgiem słabo opancerzonym. No to jest, to jest na bazie Kadłuba S sto, więc no na pewno pancerz wygląda bardzo podobnie, o ile nie tak samo. Wiadomo, jest troszeczkę trudniej, jeżeli chodzi o tą górną część, no bo tutaj jarzmo jest większe, ale no wiadomo, to jest jednak ten sam pancerz. Warto też powiedzieć, że mamy tutaj o wiele większy garnek, ale no wiadomo, to musielibyście być nad tym czołgiem, żeby go w ogóle jakkolwiek trafić, więc no widzicie, no pancerzowo czołg wygląda dość średnio, no i ale z drugiej strony mamy też dość sporo H P. Ładnie weszło w grę na koniec. No niestety nie udało się powiedzieć wszystkich parametrów do końca, ale no opowiem to może w garażu, żeby tutaj nie marnować czasu. <clears throat> Bo wolę drugą bitwę, nie wiem, przeznaczyć na tym, na tym bardziej, jak tym mniej więcej grać, coś o aktualizacji, jak się zmieni ten czołg. A jeżeli chodzi o samą bitwę, no to jestem dość zaskoczony, bo udało mi się w tej bitwie zrobić trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć uszkodzeń oraz dwa fragi i dało nam to odznakę pierwszej klasy. No niektórym może już to dać do myślenia, że jednak tym czołgiem, no wiele osób sobie niezbyt radzi. No jednak się nie dziwię, bo to jest czołg bardzo zależny od mapy.
Ale dobra, jeszcze udało nam się odbić tysiąc siedemset osiemdziesiąt damage'a, więc widzicie, że da się tym czołgiem odbijać, ale to na pewno nie jest czołg, który odbija dużo. Jak ktoś dobrze wie, jak przebijać, no to na pewno nie będzie miał absolutnych problemów z, z penetracją tego czołgu. No, jedynie możemy odbijać albo górną płytą, albo jarzmem. Y, tutaj nadbudówka i dolna płyta wpuszcza wszystko, szczególnie dolna płyta i garnek, no to też wiadomo jest dość miękki. Jeżeli chodzi o wynik drużynowy, zrobiliśmy drugi wynik pod względem damage'a w obu drużynach, jak i w swojej. Natomiast pod względem expa dominujemy nad każdym, nawet S sto, który zrobił troszeczkę więcej damage'a, ma mniej expa od nas, ale no on miał jednego fraga mniej, no to też dlatego. No i w sumie z drugiej strony też mieliśmy trochę asysty, udało nam się zrobić tysiąc czterysta po asyście, więc no też jednak y, warto o tym powiedzieć, że asysta też ma wpływ na doświadczenie, jakie zdobywamy w tej bitwie. Więc no tak jak mówiłem, zdążyłem wam tylko powiedzieć o wytrzymałości, zdążyłem wam powiedzieć o mobilności. Więc no, powiem wam to w garażu, odbierzemy sobie misję, więc od razu wam mówię z mostu. Jeszcze z takich parametrów poza działem, no to czołg, no jeżeli chodzi o wielkość, no to wiadomo, on będzie miał dość słaby kamuflaż, więc no będziecie się świecili dość mocno. To jest pierwsza tutaj wada tego czołgu. No i po drugie, no mogą czasami się zdarzać pożary, wiadomo, to jest niemiecki czołg, w tym raczej pożary się zdarzają. Ja jednak nie wiem, chyba w ciągu, w przeciągu tych moich siedemdziesięciu dziewięciu bitew ogólnie, no to chyba się raz zapaliłem, ewentualnie maksymalnie dwa razy, więc no pożary jakoś tam w tym pojeździe nie są jakoś tam zbyt często, ale no ostrzegam was, jeżeli się podpalicie, jeżeli będziecie się palić, no to nie bądźcie absolutnie zdziwieni, bo, no bo w tym czołgu się to zdarza. Jeszcze chcę opowiedzieć o dziale, no ale to będę wam opowiadał w garażu, no bo niestety nie zdążyłem wam wszystkiego opowiedzieć w czasie bitwy, więc no działo w tym pojeździe od razu powiem, że jest największą zaletą, no. Po pierwsze, czołg na pewno ma bardzo wysokie uszkodzenie na strzał, strzelamy średnio za osiemset na zwykłych oraz sześćset osiemdziesiąt na goldowych. No niestety pociski kumulacyjne mają dość mało uszkodzeń, natomiast mamy bardzo mocne haeki bijące za tysiąc dwieście, no to jednak jest bardzo, bardzo dużo. No wyłączę na chwilę skalibrowane, ale chcę mieć też podgląd pod penetrację, więc jeżeli chodzi od razu o penetrację, no to czołg ma też bardzo dobrą penetrację, ma dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć na pocisku zwykłym oraz trzysta osiemdziesiąt na kumulacyjnym, co jest rekordową wartością obok obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem oraz lodówki. Jednak warto powiedzieć, że... Nie, przepraszam, nie obok lodówki, tylko obok Hori, czyli no jak Panzer, obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem oraz Hori mają trzysta osiemdziesiąt penetracji na pocisku specjalnym. Jednak warto wiedzieć, że Hori ma pocisk przeciwpancerny, a obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem oraz Jagdpanzer mają na specjalny pocisk kumulacyjny, a z powodu tego, że skalibrowane pociski dają dziesięć procent penetracji dla pocisków hit oraz tylko pięć procent dla pocisków przeciwpancernych, no to jednak Jagdpanzer obok obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem są na pierwszym miejscu pod względem penetracji. Na drugim miejscu chyba jest W Z, bo on ma trzysta siedemdziesiąt pięć na kumulacyjnym.
Więc no, tak jakby niektórzy powiedzieli, że Hori ma najwięcej penetracji, no bo to jest przeciwpancerny i ma tyle samo penetracji co Jagdpanzer i Obiekt dwa sześć osiem, to jednak warto wiedzieć, że kumulacyjne na skalibrowanych dają więcej bonusu niż na przeciwpancernych, więc no, taka ciekawostka. No i na skalibrowanych hajeki mają dziewięćdziesiąt cztery, bazowo to będzie osiemdziesiąt pięć, więc widzicie, że hajeki w miarę się przydają, ale to tylko na pojazdy dość miękkie. Na pewno, nie wiem, na jakieś czołgi typu S sto od boku, no to nie starczy na pewno, tak jak na Godzilli, więc no nie spodziewajcie się, że będziecie hajekami niszczyli wszystkich, jednak jak traficie na, nie wiem, na jakąś lodówkę bez osłony, no to na pewno zrobicie jej takie uszkodzenia, że gościu po prostu sprzeda ten czołg w następnej bitwie. Nieważne, no to jeszcze z takich parametrów, no to wiadomo, kosztem dużych uszkodzeń jest długie przeładowanie. Z moim wyposażeniem ładujemy ponad szesnaście sekund, co daje nam D P M dwa tysiące dziewięćset. No z jednej strony wiadomo, to nie jest jakiś tam super zarąbisty wynik, ale warto też powiedzieć, że jak na tą alfę, no to jednak dwa tysiące dziewięćset D P M nie, mo-, nie można powiedzieć, że jest wartością stałą sobie. Porównam może z innymi T D kami, no wiadomo, nie będę porównywał z Minotauro, bo to jest całkowicie inna klasa, no tak. Grill ze skalibrowanymi, no i bez jednych racji ma trzy tysiące D P M-u, więc no mamy mniejsze uszkodzenia, bijemy za trochę więcej. Obiekt dwa sześć trzy ma wiadomo lepszy D P M, on ma najwyższy D P M w ogóle z dziesiątych tierów wśród T D ków. Natomiast Hori z tym dosyłaczem, no to ma trzy tysiące trzysta, jakbym dał skalibrowany, no to wtedy mamy D P M trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy, więc widzicie, Jagdpanzer jakoś tam mega mocno nie odbiega od tych T D ków dziesiątego tieru innych. No na pewno znajdą się czołgi, które mają gorszy D P M od Jagdpanzer S sto, jeżeli chodzi o T D ki. Ale to nie będę wam sprowadzał w błąd. Jeżeli Jagdpanzer S sto ma najgorszy D P M wśród T D ków na dziesiątej tierze z tych, co strzelają pojedynczo, no bo wiadomo, Minotauro nie liczę, bo to jest magazynek i to jeszcze z doładowaniem, wiadomo, magazynki z doładowaniem mają słabe D P M, no to wiadomo, może być różnie. Dobra, zagadałem się, przepraszam. No to tak jak mówiłem, mamy dobre uszkodzenie, mamy dobrą penetrację, D P M powiedzmy dość średni. Warto też powiedzieć, że czołg ma no dość stałą depresję działa, tylko sześć stopni, ale to wiadomo, czołg ma działo z tyłu, więc no można powiedzieć, że to jest dość y, oczywiste. Wychyły też na boki nie są jakieś tam mega duże, więc no jak objedzie was jakiś met lub light, no to po prostu jest, jesteście bezbronni. No i teraz taka ostatnia rzecz, powiedzmy, że dość kontrowersyjna, bo pewnie wiele osób może się ze mną nie zgodzić, ale no moim zdaniem Jagdpanzer przy mojej konfiguracji na pewno nie ma jakichś tam y, rozrzutnika kalafiorów i na pewno, i od razu powiem, że Jagdpanzer nawet trafia, no niektórzy mogą powiedzieć, że jestem idiotą, że gadam totalne bzdury, bo Jagdpanzer jest niecelny, ale no jednak uwierzcie mi, po zamontowaniu ulepszonego systemu naprowadzania oraz stabilizatora pionowego na pewno czołg trafia i na pewno nie uważam, żeby to był jakiś problem z celnością miał jakiś.
No jak grałem z tym, z działem wyborowym, no to trochę narzekałem na tą celność, że czołg nie trafiał. Jednak po założeniu stabilizatora pionowego jednak czołg trafia. Nawet jeżeli nie będą to całkowicie skupione strzały, no to jednak myślę, że jak panzerem mogą wchodzić pociski. Wiadomo, nie wszystkie, jeżeli będziecie, nie wiem, jeżeli będzie to jakiś, nie wiem, pixel shot jakiś tam z dużej odległości, no to na pewno nie wejdzie, ale no myślę, że jeżeli czołg będzie w miarę ustawiony fajnie, nie wiem, powiedzmy, że będzie w większości odsłonięty, będziecie mieli w miarę dobrze skupione, no to powinno wejść. No jednak jak miałem działo wyborowe, to często takie strzały nie wchodziły, jednak no wiadomo, stabilizator pion-, pionowy poprawia wam komfort korzystania z działu. No i na pewno myślę, że stabilizator jest dlatego lepszym wyborem, ponieważ wiadomo, czasami trzeba oddać takie strzały na szybko, a wiadomo, te, te działo wyborowe nie, nie poprawia wam komfortu strzelania, tylko celność, a stabilizator skraca trochę czas celowania, dlatego że no, zmniejsza, zmniejsza po prostu rozrzut w czasie ruchu i to na pewno może czasami dać rezultat i dlatego też celnie się strzela. No też może być celniejsze strzały, dlatego że po prostu no jakoś mam już wprawę do tego czołgu, no też nie powiem, że jakoś mi się no na początku dobrze strzelało, tak jak mówiłem. Albo jest to kwestia tego, że jakoś nauczyłem się tym strzelać, albo kwestia po prostu wyposażenia, że jednak mi jakoś stabilizatorem pionowym lepiej się strzela niż z działem wyborowym. Jak ktoś uważa, że gram źle i działo wyborowe jednak jest lepsze, no to możecie napisać w komentarzu, to po to są te komentarze, żeby, nie wiem, zostawić własną opinię. Ale nie piszcie mi, że jestem totalnym debilem, że, że gram jak bot, bo zamiast działu wyborowego mam stabilizator. Dobra, nieważne. Kończymy tą pierwszą bitwę, to znaczy omówienie tego czołgu. Trochę mi to zajęło, ale no jednak czy warto tutaj trochę opowiedzieć o tym pojeździe, no bo to jest dycha, więc wymaga dłużej niż, nie wiem, minuty komentowania, więc no czas przejść do drugiej bitwy bez zbędnego przedłużania. A drugą bitwę rzuciło nas na mapę Fort Rozpacz w trybie dominacji. Losowanie z dychami z dziewiątkami, więc no na pewno będzie łatwiej niż w pierwszej bitwie, ale też warto powiedzieć, że no Lewandowski na wieży, T pięć siedem może coś tam odbijać. T trzydzieści na wieży też ma bardzo twardą, jeżeli oczywiście dobrze nie przemierzymy. No i teraz warto powiedzieć trochę o tym, jak należy grać tym pojazdem. Otóż jeżeli chodzi o styl gry, to warto wspomnieć, to warto powiedzieć, że są, no powiedzmy, różne kategorie. No, jedni mogą powiedzieć, że jak panzerem gra się na pierwszej linii, drudzy, no, Powiedzą, że to jest taki bardziej czołg wsparcie jeszcze i nie powiedzą, że jedynym sposobem jest snajpienie. Ja jednak jestem, powiedzmy, tą drugą osobą, no i uważam, że tym czołgiem no najlepiej wspierać sojuszników. Może nie jechać na pierwszą linię, no bo tak jak mówiłem, pancerz tak średnio sobie radzi, ale nie wiem, tak stać na drugiej linii na przykład, nie wiem, przeciwnicy, przeciwnicy się wystrzałą, wyjeżdżasz i wtedy oddajesz strzał. To jest na pewno dobra taktyka. No jak dobrze polosuje, no to wtedy może nawet pojechać agresywniej i na pewno robi się mega rezultaty. Czy Sheridan wyjedzie? Wyjechał? Cyk, piękny strzał za siedemset siedemdziesiąt trzy. Dobra, jeżeli chodzi o to, co się zmieni w tym pojeździe, no to trochę za szybko kliknąłem bitwę, zapomniałem zobaczyć, co zmieniają, ale na pewno wiem, że w tym pojeździe poprawiają obrót. No tak niewiele, bo o dwa stopnie niecałe, więc no... To znaczy no o dwa stopnie około, więc no to nie jest na pewno duży buff, no z dwudziestu siedmiu można mieć wtedy maksymalnie dwadzieścia dziewięć, więc no to jednak nie jest duży buff. Jednak to, co jest fajnego w tym pojeździe, no to dodają pociski wolframowe, dzięki czemu no czołg na pewno będzie mógł zrobić jeszcze więcej uszkodzeń jednym strzałem, bo, bo przy uszkodzeniach osiemset, no to przy wolframowych pociskach no to strzelicie za co najmniej osiemset czterdzieści, co jednak no jest widoczne i nie strzelicie poniżej osiemset, więc no to jest na pewno mega fajne. Ciekawe, czy tego K P Z zdołam z, z przebić z heka. Niestety nie przebiję, więc no lepiej strzelić zwykłym przeciwpancernym. Ładnie weszło, niestety znowu poniżej średniej, ale tak jak mówiłem, dodadzą wolframowe, to już nie będzie taki strzał poniżej średniej. Dobra, oni powinni teraz ich skończyć, więc jadę teraz po tamte czołgi. To co natomiast nerfią, no to ile pamiętam, no to chyba nerfią mu trochę stabilizację i w ogóle celność, więc no niestety będziemy mieli z tym większy problem. No i nie pamiętam co jeszcze, ale no chyba coś jeszcze tam nerfili, nie pamiętam niestety co. Kurde, znowu na mnie polosował, już trzeci strzał z rzędu strzelałem poniżej średniej, no niestety, niestety to jest R N G. Czy lodowa na sobie idzie? Ja tu postaram się teraz kręcać, żeby nie być objechany. O, gościu w ogóle sprytnie teraz się zatrzymał, ale no trochę to jest zgubne, bo jakby gościu chciał nas objechać, no to mógłby nawet mnie probić, a to, że gościu się zatrzymał, no to mega im pomogło w walce z nim. No i został Lewandowski. Byłoby fajnie, gdybym go wysadził, by było, by był fajny klip na początek bitwy, ale no można tylko pomarzyć co najwyżej. Raczej Lewandowskiego nie wysadzę. Ale ładnie weszło w jego kadłub za prawie dziewięćset, no to jest jednak bardzo wysokie losowanie, no. Kurde, jedno z wyższych. Może uda nam się jeszcze jeden strzał oddać. Fajnie było, jakby nam polosowało dziewięćset pięćdziesiąt dwa, ale tak jak mówię, może co najwyżej pomarzyć. Czy wejdzie? Nie weszło niestety. Dobra, jadę, jadę, jadę. Ej, jak tak będą się moi sojusznicy odbijać, to jeszcze jest szansa na zrobienie. Ej, może jeszcze uda mi się go zrobić, ale obiekt chyba mu strzeli. Chyba że Lewandowski go skończy, to wtedy... No, szkoda dla niego, ale też fajnie dla mnie. Dobra, strzelił, ale przynajmniej może trzysta zrobię. Cyk, kończymy trzysta osiemdziesiąt sześć damage'a. Fajna bitewka, spoko, dwie, obie bitwy były w miarę fajne. Tu może być trochę słabszy rezultat, ale to dlatego, że było lepsze losowanie.
Nie wiem, trochę żałuję, że wtedy strzeliłem w bok Lewandowskiego, jakbym, nie wiem, pomyślał i podjechał wtedy. Może bym strzelił za te dziewięćset i może zamiast trzech tysięcy sześciuset mogło być nawet y, około czterech tysięcy, więc no. Niektórzy powiedzą, że trochę sfailowałem przy tym strzale w bok, mogłem normalnie podjechać i cokolwiek strzelić, bym miał ponad cztery tysiące, ale no jednak jestem łasy na damage i chciałem strzelić, zaryzykować, może by weszło. No i tak nie ma co mówić, trzy tysiące sześćset damage'a na dziesiątym tierze, no to na pewno nie jest to powód do wstydu. W dodatku mamy dwa fragi, więc to zawsze coś. I udało nam się zdobyć oznakę drugiej klasy, więc widzicie, na pewno tym czołgiem można robić fajne wyniki. Nie jest to na pewno czołg, którym no powiedziałbym, że jest słaby. Jeżeli chodzi o zarobki, no to wiadomo, nie jest jakieś tam dobre, ale to jest dycha. A i tak jest tam na plus bez konta premium, więc widzicie, że trochę dziwne. No ale no wiadomo, nawet jak ktoś dobrze gra, no to może dychą zarobić. No i jeżeli chodzi o wynik, to, to mamy drugi damage w obu drużynach. No Kanonen zrobił troszeczkę więcej, natomiast najlepszy wynik w swojej drużynie. Pod względem expa natomiast jestem najlepszy w obu drużynach, więc widzicie, te dwie bitwy fajnie pokazały, że Jagdpanzerem można na pewno robić dobre wyniki. Oczywiście nie oznacza to, że czołg sobie zawsze radzi. Na przykład no, miałem jedną próbę i widzicie, że tu zrobiłem już trochę gorzej, no tysiąc trzysta damage'a, jeden frag. No tutaj na początku zebrałem kurde pociski i straciłem pół życia, więc no widzicie, że nie jest to na pewno coś, co, co można powiedzieć dobrego o tym pojeździe, czyli no czołg nie jest uniwersalny, to warto o tym powiedzieć. Ale podsumowanie wiadomo będzie za chwilę, warto powiedzieć bardziej co będzie ciekawego w... i co ogólnie sądzę o tym pojeździe, no to robimy cięcie. Jeszcze zapomniałem dodać jedną rzecz. Otóż no, przeczytałem teraz, że w tej aktualizacji w tym pojeździe wydłużą przeładowanie trochę. Ale no wiadomo, wydłużą przeładowanie, ale dostanie wolframiowe pociski, więc no w teorii to się trochę powiedzmy wyrówna, ale w praktyce i tak jednak będzie miało gorszy D P M, więc no po tej aktualizacji może być to, no może być prawdopodobnie czołg z najgorszym D P M-em, no poza Minotauro wiadomo, jeżeli chodzi o te deki. Ale tak do rzeczy, jeżeli chodzi o podsumowanie tego czołgu, no to moim zdaniem Jagdpanzer E sto, no mogę niektórych zaskoczyć, ale moim zdaniem nie jest złym czołgiem. Na pewno czołgiem da się fajnie grać. Ja tam nie narzekam, no. No wiadomo, na, czasami może to działo trollować, może czasami, nie wiem, strzelić, nie wiem, za zero, za zero w bok, no to, to się zdarza, ale to chyba każdym czołgiem się zdarza strzelić za zero w bok. Chociaż wiadomo, może irytować to szczególnie, że czołg ma bardzo duże działo, no sto dziewięćdziesiąt milimetrów kalibru, no to to nie jest y, y, jakaś tam popierdółka, więc no jednak jak Panzer sto, jak strzeli w bok za zero, no to można trochę y, płakać. Ale czy można powiedzieć, że czołg jest słaby? No ja nie powiem, że on jest słaby, no na pewno, wiadomo, na pewno nie jest wybitny, na pewno do elity no nie należy, wiadomo, E trzy lepsza, czy, czy bym powiedział nawet, że Że czwórka jest lepsza od Jagdpanzera, bo wieża wiadomo wydaje uniwersalność. Ale ja i tak myślę, że Jagdpanzer to sobie w miarę dobrze radzi, może sobie radzić w bitwach. I myślę, że mogę być w miarę dobrym przykładem. Nawet M-ki mi się udało zdobyć, więc widzicie, że jakoś ogarniam ten czołg. No i wyniki może nie pokazują tego dokładnie, no bo mam na nim średnio dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć damage'a. Win rate natomiast trochę lepiej, pięćdziesiąt osiem procent. Ale jednak warto zwrócić uwagę, że jeżeli nie macie dobrej załogi, nie macie, nie wiem, na sto procent zrobionej załogi, tylko gracie na załodze siedemdziesiąt pięć procent, to wiadomo, działo będzie na pewno mniej skuteczne, będziecie na pewno sobie gorzej radzili w walce. No i też po pierwsze, a po drugie, trochę się nauczyłem tym grać, zrozumiałem, że no z destabilizatorem pionowym na pewno o wiele bardziej się, o wiele łatwiej grać, o wiele lep-, więcej trafia ten czołg. No i tu warto powiedzieć o tym, że no dla nich, mi jakoś, nie wiem, te pociski w miarę fajnie wchodzą tej, tym Jagdpanzerem, no i no i teraz jakbym ktoś mi zadał pytanie, który czołg jest lepszy, czy Jagdpanzer sto, czy F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy zwany Godzilla, czy niektórzy mówią Bydgoszcz, ale ja wolę nazywać go Godzillą, to jednak uważam, że Pudzian, czyli Jagoda Jagdpanzer sto jest lepszy. Może nie dlatego, że może nie dlatego, że jest wytrzymały, ale jednak działo jest w miarę skuteczne i to, i to mi się w miarę podoba, że mimo tego kalibru, no to działo w miarę trafia, no i o ile, nie wiem, niektórzy mogą na to działo narzekać, to nie wiem, mi jakoś, mi jakoś ten czołg nie sieje kalafiorów, szczególnie przy tej konfiguracji, którą mam. No tak jednak tym F V, no to często, kurde, nie trafiasz. No i też, kurde, nie wiem, te hajki czasami nie wchodzą, a tu to przynajmniej masz super penetrację i przebijasz naprawdę niemal wszystko i to mi się na pewno podoba w tym pojeździe. No wiadomo, no, niektórzy powiedzą, że jestem trochę botem, no bo wiadomo, no, Jagdpanzer to jednak jest łatwiejszy w grze niż Godzilla, no i no, mogą powiedzieć niektórzy, że Godzilla jednak jest lepsza, szczególnie ci lepsi gracze. Ja jednak uważam, że Jagdpanzer to sobie w miarę dobrze radzi i na pewno, może nie, że, że mogę polecić go do robienia, ale no, nie wiem, jeżeli szukacie czołgu pod fan, no to myślę, że Jagdpanzer sto może być dobrym wyborem, będzie na pewno wam sprawiał fajną przyjemność. Szczególnie jeżeli będziecie wysadzali czołgi, no. Mi jakoś tam często nie zdarzało się wysadzić, ale już mam zaliczone wysadzenie za full obiekta siedemset pięćdziesiąt dwa, więc no, jakiś tam sukces jest. Dobra, już teraz bez zbędnego gadania chciałem wam podziękować się widzowie za obejrzenie tego materiału. Dziękuję wam. Jeżeli wam się film podobał oczywiście, no to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz kliknięcia w dzwonek, aby nie pominąć następnych materiałów na kanale. Pojawią się, więc nie musicie się o to martwić. Napiszcie komentarz, ocencie sam pojazd oraz sam film. No i zapraszam na Discorda, link w opisie filmu, a my kończymy, do zobaczenia, pa pa!